Cześć, z tej strony Kowind, pokażę wam dworzec kolejowy Czarna Woda. Mamy tutaj budynek, no zaniedbany, typowy ostban z żółtej cegły, okoteł. Sprawdzamy, czy czynne, z ciekawości. Schody w najgor-, nie, naj-, w gorszym, słabym stanie. Zamknięte trzeba z drugiej strony, jak to w Rytlu było. Czarna Woda. Taki magazyn typowy ostbański. Megafony to są czy nie jak w Rytlu? Dla rowery. Rowery mają to powodzenie pewnie. Zegar. Czarna Woda. Peron pierwszy tu mam. No taki rytel jakby. Tu są yy, te semafory świetlne. A tu już kształtowe. Za co szanuję. Tu mamy szlak na Starogard Gdański. Najbliższa w ta- stacja w tamtą stronę to Kamienna Karczma. A tutaj mamy szlak na Chojnice i najbliższa stacja w tamtą stronę to Łąk. Ładny piętrowy budynek z żółtej cegły. O, otwarty. Jak w Rytlu. Nieźle. Stary zegar. Ale pachnie. Patrzcie, okno i obudowanek. Sikami trochę śmierdzi. Nieczynne okienko kasowe, jakieś informacje od poleregi. Tu wejście do kasy, jakieś regulaminy. Naprawdę dworzec. Tu mamy ten jakieś informacje. Rozkład. Nawet dobry. T L K tu staje, którego poszorcuję wam. Niestety nie ma megafonów. No i tak. Dziękuję za obejrzenie. Życzymy dnia. Pa!